Dół, a gdzie góra? Do góry głową czy na dół głową, zawsze wygląda jednakowo. Ma równe kąty, ma równe boki, tak samo długi jest i szeroki. A kto nie wierzy, ten niech sam zmierzy.
Gdy wydłużymy kwadrat, Janie, prostokątem się stanie. Cztery boki, proste kąty, kształt dostojny, okazały, jest piękny i wspaniały. W geometrii zazdrość budzi i przyciąga wszystkich ludzi.
Trapez nie jest prostokątem, ale owszem, czworokątem. Ma dwa ramiona i dwie podstawy, w wyglądzie często budzi obawy. Kiedy smutno jest i źle, włóż trapez, będzie ci lżej. Srebrna w trapez skrojona, to dla mamy torebka stworzona.
Trójkąt to płaska figura, w jego kształcie może być góra. Mogą też być drogowe znaki, ale na pewno nie braki. Spróbujcie obrócić trójkąt dookoła wysokości i już stożek z jego polem stoi przed wami otworem.
Kula, kula, kuleczka, mała lub duża piłeczka. O jak miło i wesoło, kiedy kula krąży w koło. Gdy objętość i pole obliczamy, liczbę pi spotkamy.
Spójrzcie uważnie dookoła. Wszędzie są okręgi i koła. Jest okrągłe, pełne bywa, a więc koło się nazywa. Pole zaś r kwadrat pi, niech w pamięci zawsze tkwi.
Geometria jest trudna do noszenia. Wyraźnie zaznaczone kształty i ostre kąty łatwo mogą zdeformować sylwetkę. Nieumiejętna stylizacja uwypukli każdy mankament figury i zaburzy jej proporcje.
Nie oznacza to jednak, żeby z tego rezygnować. Prawdziwe stylistko-matematyczki lubią wyzwania i z pewnością spodoba im się taka zabawa formą. Zachęcamy do projektowania i noszenia geometrycznych strojów. Udana stylizacja pomoże polubić ma- matematykę, nawet przez tych, których była koszmarem.
Bardzo prosimy wszystkie top modelki o pokazanie się jeszcze raz. Dziękujemy.